Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia trzy Ultimate Team. Jeszcze nie wiem, czy ta seria będzie nadal na kanale naszym, ale myślę, że byście chcieli takie Division Rivals, ale ja w takie rzeczy nie umiem grać, ale może jak mnie zachęcicie, to może zagram, więc zobaczymy, jak to dzisiaj wykombinujemy. Dzisiaj zagramy w piłkarski szał, bo dzisiaj nadal gramy te momenty. W ogóle weszły dwa momenty dzisiaj, e, a może wczoraj. Weszła droga do fazy pucharowej i derby Madrytu. Mamy dziewięć dni na to wykonanie. To na scenę na zostanie. To jest zajebisty tryb, grajcie w to. Macie też do nowego Mbappé, jeżeli chcecie zrobić wzlot Mbappé, jeżeli, jeżeli chcecie zrobić wzlot Mbappé, no to polecam wejść sobie w galerię gwiazd i tam będziecie mieli darmo Mbappé. Od razu powinno być wam się wyświetlić, o, po sezony wchodzicie i tutaj będzie od razu Mbappé, o, w tym miejscu jest Mbappé i możecie go wykupić i zrobicie to wyzwanie bez problemu, więc naprawdę to się opłaca. Te derby Madrytu, grajcie sobie w te momenty, to to zajebisty tryb. Ja osobiście to będę to, wtedy będę w to grał i może kupię sobie jakieś paczki niedługo, bo ja miałem jakieś paczki kupić w tym sezonie, nie wiem jaką paczkę miałem kupić. E, coś ja miałem kupić, widzowie, ale nie wiem co. E, muszę zobaczyć tutaj, co to jeszcze miałem. Coś miałem kupić, za dwadzieścia cztery chyba miałem kupić. Chyba za dwadzieścia cztery miało być, paczka z żetonem Ultimate Team chyba, albo to było, może to było przeglądaj, to może było. A ja mamy troszeczkę tych żetonów, mamy czternaście żetonów, więc się tam przyda troszeczkę. Ale coś ja miałem kupić, za odcinku to było widoczne. dwadzieścia cztery chyba, to było to chyba było. O. O, to będzie to. No to ci będę sobie wykopuję co dzisiaj to, na pewno kupię sobie to. Fajne tutaj są. Co to są rozgrywaj chwilę. O, to jest akurat zarąbisty tryb, naprawdę. No to trzeba będzie zagrać to niedługo, jak mam tego bumpę. Dzisiaj zagramy sobie w, w piłkarski szał. Sport na blacie stołu dzisiaj sobie rozegramy. I robimy dzisiaj to wyzwanie, podkowy, czyli musimy przerzucić piłkę nad głową i strzelić bramkę. Czyli tak, tak, czyli muszę zrobić tak. Raz do tyłu i dwa do przodu. No dobra, chyba to zrobię. Chyba to zrobię. Wrzucę tę piłkę nad głową. To jest jak to zrobić. Nara, chyba będę umiał. Dobra, lecimy dalej, idziemy dalej, widzowie. Jeżeli chcecie w to więcej tego Ultimate, no to musicie mnie jakoś zachęcić, żeby było więcej tych odcinków. Dzisiaj miały być dwa odcinki, ze względu na to, nie, żebyście chcieli dzisiaj te dwa odcinki, to dzisiaj zrobię Ultimate Team, znaczy dzisiaj zrobię FIFA dwadzieścia trzy karierę menedżera. Mam nadzieję, że się, że się nie obrazicie. Bo nie wiem, czy tą serię nadal chcecie, więc pod tym odcinkiem chcę mieć aktywność, dużo wyświetleń, żeby było, mam nadzieję, że będzie. Tyle, ile damy radę wyświetleń, no to zobaczymy, czy tak będzie. I będziemy więcej tą FIFA nagrywać, Ultimate Team. Eee, no. Szkoda, że FIFA dwadzieścia dwa nie grałem, a ja wtedy FIFA się też nie interesowałem, a teraz patrzę, to FIFA mi się nagle zainteresowała, nie wiem czemu. Eee, właśnie. Dzisiaj zagramy sobie w te tryby. Właśnie, bo te momenty są zarąbistą sprawą. No oczywiście będziemy zagrać na Division Rivals, ale to musicie mnie jakoś zachęcić, więc mam nadzieję, że dacie radę mnie zachęcić jakoś. A my dzisiaj zrobimy te dwa wyzwania. Przerzucić piłkę nad głową I strzelić bramkę, dobra. To nie będzie jakieś łatwe wyzwanie w sumie, bo ja takich trików nigdy nie umiem, ale... Raz do tyłu i do dwa razy do przodu muszę to zrobić, dobra. No teraz to mogę w sumie zrobić. Jak to się robi, widzowie?
Jest komu podać.
Jak to robić, widzowie? A jak to zrobić, widzowie? No to się chyba jaja robić.
Teraz jest niepilnowany. I mamy pierwszą bramkę w meczu.
No ja tego nie zrobię, widzowie! Dali mi tam podpowiedź, ale ja tego nie zrobię nigdy w życiu, pierdzielę.
Ale radość.
Raz do, raz i dwa razy do przodu to zrobić mam, jak?
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Kurde, poczekajcie, widzowie. O. Porażki. O, robimy, nie, nie robimy tego. Pierdzielę, widzowie, ja pierdzielę, no to jest jakieś trudne, no. No i mi po to, że to nie, to do, do tyłu i dwa razy do przodu. Może to w biegu trzeba zrobić, kurde. A w biegu jeszcze gorzej byłoby jeszcze. A, rzut obręczą. Podbij piłkę w trakcie biegania. Jak to? Podbij piłkę do góry, strzel bramkę wolejem, podbicie piłki w górę, naciśnij. A. <coughs> Robimy to. Nie to! Dobra. Dobra, musimy teraz z tego wyjść. No dzisiaj zarabiamy na to, na te monety. Dzisiaj tworzymy sobie może kilka paczek, ale w sumie paczek nie mam. Kurde, może zrobię kiedyś widzowie drafta o, offline'a. Bo chcę to zrobić, widzowie, bez kitu. Chcę to zrobić, bo to jest taki fajny, wiecie, chciałem to zrobić na tej FIFA, ale nie zrobiłem. Piłkarzyki, nie, rzut obręczą. Tak. Ty, to jeszcze nauczę, przynajmniej ty to się nauczę, ty. Te R trzy jak się nacisnę, to się podbija piłkę, widzowie, o kurde. Ale sztos. Ej, to trzeba to robić, widzowie. Pierdziele. To będzie jakieś fajne, czekajcie, no bo zobaczymy, czy tak będzie faktycznie. Muszę nacisnąć R trzy. Dobra. Więc dzisiaj zrobimy jeszcze jeden odcinek z, a, z kariery menedżera. Bo nie wiem, czy tą chcecie tą serię z Ultimate Team, ja przynajmniej nie wiem, czy chcę, ale na pewno zagramy sobie niedługo w sezony, taki tryb. Myślę, że zagramy w taki tryb sezony i jakieś tryby wirtualne kluby, bo tam też to można zagrać, tylko że szukam osób, nie? I może założę niedługo klub w FIFA dwadzieścia trzy. Byście mogli ze mną zagrać, może tam zobaczymy. Mm, pogram, ko-, kogoś dołączyłem i wiecie, dobra, to trzeba w biegu zrobić, tak nacisnąć R trzy. A!
Rywal bez szans.
O ci pierdziele!
Okazja, jak marzenie. Tu wciąż jest groźnie.
O kurde, to będzie, to będzie ciężkie w pizdu. To będzie ciężkie, naprawdę to będzie ciężkie. Ej, dobra, poczekajcie. Ej, to będzie ciężkie, widzowie, żeby to podbić, widzowie. O kurde. Najpierw w tym momencie teraz to zrobić, nie?
Jak to zrobić?
To powinien być gol!
Jak to zrobić? To, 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 bo ta piłka leci tak daleko w ogóle, nie? To będzie ciężkie do zrobienia. To trzeba wcześniej to zrobić najlepiej. Żeby podbić. Tylko ten bot mi najbardziej przeszkadza. On tu podchodzi za blisko.
Uwaga! Może strzelać! Wciąż muszą uważać.
Kurwo ty! Jebana! Dobra, mały moment był. To ba, tak trzeba to zrobić. Już wiem, jak to zrobić. Mniej więcej. Z jakiego miejsca to zrobić, powiecie. I zrobię to wcześniej, tym lepiej. Bo jak zrobię to później, to wtedy wiecie, gorzej będzie. No gorzej, nie pierdzielaj się!
Uwaga, doskonała sytuacja!
No ty ciulu jebany, no! Ja pierdzielę! W ogóle dajcie też lubicie, jak ja przeklinam na odcinku, bo ja staram się, żeby nie przeklinać na odcinku, ale...
Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem.
<laughs> Zaliczyło przecież!
Proszę Państwa, bramka!
No nie wierzę w to! Ja pierdzielę! No podbiję piłkę w, w biegu, kuźwa. Ja pierdzielę.
Uwolnił się spod krycia, okazja!
Ale tego nie zrobię przecież, no jak? Jak ta piłka jest za daleko, kurde. No mamy to przed polem karnym muszę trafić. A, też takie możliwe może być. Idzie lepiej chyba.
Ale może teraz będzie szansa. Akcja wciąż trwa.
Noż kuźwa. Że jak dłużej przytrzymam, to będzie lepiej. Ja tego nic nie zrobię. Ja pierdzielę, powinienem łatwe wyzwania brać pod ogóle.
Wychodzi na pozycję. Uwaga!
Dobra, wychodzimy z tego. Ja pierdzielę, ja idziemy na jakieś inne rzeczy, bo ja tego nie zrobię w życiu, widzowie. Może z króla nacisnąłem, nie? I z woleja. Dobra, idźmy na jakiś inny tryb, bo to będzie ciężko zrobić. Może z Mbappé zrobimy na tym odcinku. To to trzeba będzie kiedy zrobić. Piłkarzyki. Podbij piłkę mniej, pod, podaj mniej więcej, strzel gola S O. Jezus, S O, naprawdę. O Jezus Maria, dobra, wypierdzielam stąd. To wejdę w jakiś inny tryb. To, to, to są jakieś wyzwania tygodniowe. Wyzwania tygodniowe, co to chodzi? Cały rzutów wolnych, sezon pierwszy, co to są za wyzwania? O Jezus, to jest to! Jakieś dziwne to będzie, też jakieś wymagania są. O!
A zróbmy to. Zróbmy to. Dzisiaj będziemy grać te momenty. No to, to, to jest ciężki tryb, widzę. To jeszcze trzeba zrobić jakieś wyzwanie. Jedno zrobimy z tego i zrobimy jakiś rzut wolny. Za pierwszym razem musi być, pierdziela. Nie ma wymagaj, trzeba zrobić za pierwszym razem, trzeba to zrobić. Dobra. Dzisiaj zrobimy jeszcze odcinek z kariery menedżera, powtórzę dwa odcinki, akurat tak sobie zaplanowałem. Dobra. Dajcie mi fajną okazję, nie? To cię tak, jak wam się podoba to nowe zgranie, bo według mnie jest lepsze niż tamto, bo tam było zgranie sto. O, stąd trafić. A, to będzie bardziej łatwo, za pierwszym razem powinienem trafić. Nie, teraz nie trafię chyba.
Poprzeczka, nie ma go.
Pierdzielisz! Chłop nawet się nie rzucił. I poprzeczkę. Ty, on to wyczuł, że... Nie, on to chłop wyczuł jakoś. Pierdzielę tą fifę już.
Poprzeczka.
No, co za crossbar challenge normalnie robię w tym odcinku. <laughs> Crossbar challenge.
No cóż.
Pierdzielę tą fifę, ja pierdzielę. Jak to trafić? Ale mo... O, ty pier... To ja mam taktykę. Patrzcie, stąd trafię jakoś. Może lepiej, zobaczcie. Ojeju.
Naprawdę dobra.
Wow! Dobra, stąd będzie lepiej, stąd lepiej podkręcimy, będzie łatwiej podkręcić stąd. Dobra, robimy stąd. Oj, to idealnie w okienko.
Tak, pił.
Ajajaj! Ja to w tej wiedziałem te rzuty wolne. Bo takie są łatwe, ale trudne, bo to trzeba... Za pierwszym razem to w ogóle powinno wpaść. Już na pewno.
Aj.
Kurde, ciężko to tutaj jak trafić. Może trzeba może przy tym posiedzieć, to znaczy szybko to robię, bo będzie być łatwiej, nie? Idealnie będzie teraz.
Wow!
O!
Piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego.
Ale petarda poleciała! Yeah, pierdziel! Ja jestem bogiem ze rzutów wolnych, widzowie! Od dzisiaj nazywam się królem rzutów wolnych. Nie no, żartuję. Ale kurde, ale pięknie. Lepiej, ej, dobrze teraz trafiłem.
Czyli piłka całym obwodem przekroczyła linię, a zatem mamy słusznie uznaną bramkę.
O jest, technika goal line i jest brameczka.
Spójrzmy raz jeszcze.
Bramka.
Tak jest, technologia goal line spełnia swoje zadanie. Widzimy to teraz wyraźnie.
Ale w ogóle lepiej zrobiłem, nie, po prostu jakbym skręcił bardziej w prawo, e, w lewo lepiej, widzowie, lewo, w lewo lepiej kręcić tę piłkę, bo wtedy łatwiej wpada bramka.
To ujęcie ucina wszelkie spekulacje. Sprawa jest jasna. Nie ma miejsca na protesty, a zatem gra może się toczyć dalej.
Na pewno. Bo jakbym skręcił bardziej w prawo, to byłoby ciężko trafić. I zrobiłem brameczkę.
No,
Więc jedno zadanie zrobiłem zarąbiście, teraz pójdziemy na jakieś inne wyzwanie, mamy premię jedną. Tak jest. Szkoda, że to takiego jednego z drugiego stosujemy gwiazdki, ale no kurde, no byłoby, byłoby fajnie, jakbyśmy więcej dostawali tych gwiazdek. Wiecie.
Tylko że zbieramy jakieś piętnaście tysięcy monet i zrobimy drafta z tym, nie? Bo jak szybko zrobić piętnaście tysięcy monet? To nie ma szans. No jedynie może z paczek jakiś tam, nie? Myśmy kogoś posprzedawali. Co to są punkty przełomowe? To jest jakiś nowy tryb? Widzowie? Początkujący. O, będzie lepiej widzowie grać. Amatora. Zrobimy punkty przełomowe. Strzel bramkę. O nie, ograniczone zespół minimum. Minimum dwanaście. Ja mam chyba minimum zgrania dwanaście. Na pewno. Na pewno mam zgranie dwanaście. Zgranie dwanaście mam? Błagam, że mam. W sam raz dwanaście! <laughs> O, w dupę. Dobra, strzelamy dzisiaj brameczkę. Musimy jak strzelić bramkę. Więc no. W ogóle co, co do, do kariery zawodnika, to niedługo chyba zrobimy tą karierę zawodnika. Tylko nie wiem, kiedy się na to zdecydować, widzowie, na tą karierę zawodnika. Musicie dać mi znać, kiedy to zrobić. Bo nie wiem. Wiecie, powiecie, no. Trzeba będzie tą jakąś karierę zawodnika zrobić. Byśmy robili tak, żebyśmy przerywali na chwilę serię z Menedżera, potem, wiecie, na zmianę byśmy nagrywali jakiś czas. Tydzień tego, tydzień tego, może byśmy robili. No ale to ja mam tutaj, czyli sobie bramkę muszę strzelić, tak?
Teraz poszedł, jest za obrońcami.
No elo, łatwe wyzwanie.
Tak jest! Otwiera wynik meczu.
Dobra.
Znakomicie wchodzą w to spotkanie.
Ej, tutaj przynajmniej mogę poznać zawodników, przynajmniej mogę poznać. Dobra, kolejne wyzwanie zrobiliśmy, no dajcie te wyzwania, bo to są naprawdę łatwe te. Teraz otworzymy inną paczkę i nie wiem, czy to się będzie się opłacało, te paczki grać. Dobra, nie no, dobra, otwórzmy jedną paczkę za szesnaście gwiazdek, ja to nazywam gwiazdki, bo... Dobra, kolejny typ. O, w dupę. O, ja nie mam chyba trzynaście zgrania, chyba nie mam. O, to dlatego nie zrobię teraz, bo ja będę się tam kminić nad taktyką. A punkty przełomowe są zarąbistą sprawą. Droga Kloppa też byśmy mogli zrobić. Mm, wyzwania tygodniowe, piłkarski show. Idealny występ, właśnie to chciałem zagrać, tam dużo wyzwań porobiłem. Ofensywa teraz zróbmy. Nie ma żadnych wymagań co do składu, więc to jest akurat zarąbiste. Użytkowania i gole. No zróbmy to. Zróbmy to. Więc dzisiaj troszeczkę robimy sobie te tryby momenty, bo to jest według mnie fajna sprawa. Na następnym odcinku zrobimy może też te, te, wiecie, Squad Battles. Więc no to też sobie poznam zawodników, przynajmniej widzę, poznam. Kogo kupić na przykład w karierze zawodnika, w karierze menedżera, przepraszam.
Bo ja mam dwa kariery menedżera mam, widzowie, mam, mam dwa kariery menedżera mam. Jedną do, do prywatnego, drugi na odcinku. Powiecie, bym się nudził, widzowie, tak? Więc pomyślałem, że sobie stworzę taką karierę zawodnika własną, gdzie będę grał jakimś klubem z Premier League, wziąłem Manchester United. Więc tego nie będę wam tego nagrywał, ale wiecie, no mam jedną serię, więc wiecie, no. Pomyślałem, że sobie tak, tak stworzę kolejną karierę menedżera, powiecie, no. Chciałem coś pograć, nie? No, lecimy dalej. Dośrodkowanie musimy, o stąd musimy, no najpierw stąd robić od razu.
Piłka szybuje w pole karne. Słaba centra, bramkarz bez trudu chwyta.
Ty, ale ja muszę do, do, do dośrodkowania strzelić bramkę. Okej. To S sam będzie to zrobić. Przyjmiemy tylko piłkę i zobacz.
No i zmiana posiadania piłki. Uwaga, to może dać prowadzenie.
O ty ciulu.
Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy. Trzeba dobrze rozegrać rzut rożny, wykorzystać okazję na objęcie prowadzenia.
Go, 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 go!
Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Czy to będzie dobry strzał? Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie.
O kurde gościu!
To była znakomita sytuacja, ale oddajmy obrońcy.
Ja pierdolę, piłka w tej webte lata.
Wykonał fa- Szansa! Czy przełamie impas?
No essa.
I tak!
Dobra, skończymy dzisiaj te wyzwania.
Piłka w siatce!
Kupmy to widzowie teraz.
Otworzył nam wynik tym trafieniem. Otworzył nam...
Szkoda, że tylko jedną dostajemy tych gwiazdek, no ale no bo fajnie byłoby, gdybyśmy dostali więcej, tak może ze trzy. No to byłoby ciekawe byłoby jeszcze. Może, może to naprawiam jeszcze, bo no pewnie no takie bez sensu, nie? Chcesz napracować, czy zrobić jakieś wyzwanie. Dobra, kupmy jakąś pierwszą paczkę. To zastanawiam się, coś tam mi się bardzo podobała. Galeria Sław wchodzimy. Galeria Gwiazd. I co tutaj było, widzowie, bo nie pamiętam. To było to chyba, nie? A nie, nie pamiętam co tam było, widzowie. Chyba to było tutaj coś tu było, pamiętam. Nie, to było tamto, widzowie, dobra, to kupujemy tamtą. Ryzykujemy. Czy będzie się opłacało? Kupujemy. A, kupujemy. Jedną zostanie mi gwiazdkę i obym nie żałował tej decyzji. Obym nie żałował. O, Hummels! No i gituwa mi to pasuje. Hummelsa dostaliśmy. Mamy trzy, trzy, trzy karty, więc kogo dostaliśmy? O, wybór piłkarza! O! Dobra, mamy to. Dobra, jeden H, ale tego chyba wybierzemy, nie? No tego wybieram, pierdziele, lewy pomocnika. To jest Thorgan Hazard, no już jego wolę wybrać niż wiecie kogo. Mamy tego Hazarda. Czy się opłacało? No oczywiście, że nie.
Dobra. Bierzemy wszystko oczywiście. No opłacało się, widzowie, no co, czemu by nie opłacałoby się, nie? Więc to byłoby na tyle tej momentu, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Wbijajcie wszystkie wyświetlenia, jakie dacie radę, żeby były kolejne odcinki z Ultimate Team, a widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Może z momentów, albo jeszcze ze Squad Battle. Do następnego odcinka. Papatki, yo.